Cześć, to Marek. Zapewne zapytasz, Marek, ale zajebista koszulka. Dzięki. Bo widzisz, taką koszulkę możesz zakupić w skromnym sklepiku skromnej kaszanki. Wjechały dwa nowe projekty. Jeden z postaciami z uniwersum kanału, Dzieli nas piłka, a drugi to projekt serii To po tym, co będzie po nim. Są jeszcze ostatnie koszulki tych standardowych. I są jeszcze czarne kaszanki. I trochę kubeczków. Nie wiem, po co to mówię, kazali to mówię. Przecież sam możesz sprawdzić. Jak się te nowe sprzedadzą, to podobno zrobią nowe. Może jakiś procent będzie dla mnie. Przydałoby się.
Gdzie?
Pani baba, ja do prezesa.
No i?
Moją Legię znów pobili. Chcą jej krzywdę w UEFA zrobić.
No i?
Ja do prezesa w tej chwili muszę.
Nie ma prezesa.
Gdzie jest?
Co go to interesuje?
Pani baba, ja muszę...
Musi to pilnować dziecko, bo je biją, gdzie nie pojedzie.
Co?
Rodzic najpierw sam pilnuje dziecka, a później biegnie na skargę do dziadka.
No dobra, a gdzie?
W Hamburgu.
W Hamburgu? A po co?
Ustala z UEFA karę dla Legii.
Co?
Żartuję, bo się zaraz loczek zesra mi tu. Na losowanie pojechali.
Aha.
Panie prezesie.
Nie.
Panie prezesie.
Nie oddam.
Panie prezesie, zaraz lądujemy.
Nie, nie oddam władzy. Co jest?
Zaraz lądujemy.
Bardzo dobrze. Marek rozwiązał rebus?
Chyba nie, jeszcze się męczy.
Co to może znaczyć? Ciężkie. Panie Łukaszu, a pan wie?
Ja nic nie wiem. Nic nie słyszałem, nic nie widziałem, spałem.
Aha.
To ma związek z najbliższą patowalką.
Co?
Hajto.
Hajto?
Tomek?
Jaką walką?
Ja nic nie wiem.
Ale hajto tu nie pasuje. Tu jest jakiś warzywniak.
No to z nim walczy.
Nie rozumiem.
Zmiennik lewego obrońcy, który nie istnieje, walczy z naszym Tomkiem?
A, dobra. Rozwiązałem.
Brawo, Marek. W nagrodę lecisz z nami.
Dziękuję.
Waha? Nic nie widziałem, spałem. Czujny jak zawsze, bardzo dobrze. Prodiż gdzie? No nie dostał zaproszenia. Co?
UEFA już się pewnie pogubiła.
W czym?
No na losowaniu eliminacji był Czesław, eliminację rozpoczął Szantusz, a dokończył je już Probierz.
No i?
Oni już sami nie wiedzą, kogo zaprosić.
Zaprosili stały skład.
Niezmiennych.
Może UEFA też ma swoją własną hierarchię.
Co na to Prodiż?
Podobno się obraził i pojechał do Wrocławia oglądać mecz.
No i zajebiście.
Probierze nie potrzebują? Probierz ich nie potrzebuje. Gówno widać. Panie Joe!
Tak, selekcjonerze?
Co tu probierz ma oglądać?
Jest taki jeden w Śląsku.
Kto?
Samiec.
Probierz tu same samce widzi. Samiec raczej nie ma.
Talar.
Też przygarnie.
Piotr Samiec Talar, napastnik.
Na chuj napastnik, jak probierzowi właśnie odkurza się pio pio w kebabowni.
No to nie wiem.
A ten?
Kto?
Ten.
Ten to Mateusz Żukowski, ale ten to raczej nie.
Czemu?
Samica.
Samica?
Jego samica. Ona żre kamień z czajnika.
Co kur... Pojebana!
Ale jak z czajnika?
Ja to na live'ie widziałem.
Ja nic nie widziałem.
Żarła to jak landrynki.
Chrupłasę?
Chrupłasę.
On to niby ją od tego odwodził, ale widać, że go to podniecało.
Ale? To trochę jest tak jakby...
Pojebane.
No.
Waha, prowadź na miejsca.
Uwaga!
Co jest?
Czuję coś dziwnego.
Jedzenie?
Mini barek? Ja nic nie czuję.
Oho, czuję prezesa Bońka.
Ej, buongiorno, prezes. Dzień dobry, że tak pozwolę sobie skłamać. Ej, prezes, to jak? Za moich czasów to byliśmy w pierwszym koszyku. A tu nie ma nas nawet na tablicy.
To tak specjalnie.
Specjalnie?
Dodatkowe dwa spotkania. Związek zarobi jeszcze na piknikach.
A widzi? Trzeba biznesowo myśleć. Kiedy jedna kieszeń wypchana jest mamoną, to w drugą można włożyć
Ambicje?
Ego?
Zamo? Lamo?
Więcej pieniędzy?
Bingo Marek! A nie wiedziałem. Wiem, że nie wiedziałeś, rudowód ci przeszkadza.
<laughs> Rudowód.
Waha? Tak. Kiedy my? Ja nic nie wiem.
My z czwartego koszyka, panie prezesie.
To ile jeszcze?
Na razie gość próbuje coś na skrzypcach zrobić.
No, to teraz chyba my.
Grupa D.
D. O kurczaczek.
No to jesteśmy w D.
I to głębokiej. Spokojnie, to trzeba na czynniki pierwsze. Francja. Francja. To przeszłość.
No kurwa, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.
Holandia.
Koeman ich prowadzi. To już nie jest ta sama Holandia.
To jest lepsza Holandia.
Kto tam gra?
DJ Tiesto.
Verstappen? Nie znam. Austria?
Brzęczek z nimi wygrywał. A jak Brzęczek z kimś wygrał, to co to za przeciwnik?
Ralf ich trenuje.
Ten od psów?
Od psów?
No Ralf.
To chyba nie ten.
Inny Ralf.
Innych nie znam. No dobra, chodźmy z kimś pogadać.
Tam jest delegacja z Estonii.
Hello, my friend.
Hello, my friend też.
Big game ahead of us in Warsaw.
Ta, big game in Warsaw.
Good luck.
Good, good, lucky luke. Marek, widziałeś?
No, prezes napierdziela po angielsku lepiej niż sam Harry Kane.
Samodyscyplina, samorozwój, samogon.
Jesteśmy gotowi na Estonię.
To tylko Estonia.
No, chwileczkę.
Estonia to ogóry. Prawda?
Widzisz, Marku, jak to życie nauczyło, niczego nie można być pewnym.
Niczego?
Parkiet życia bywa bardzo śliski.
Ale jak? Kamień z czajnika. Po co?